Okej, z kamerę. Kom, kom, wodo, ciop. Witajcie kochani serdecznie. Mamy dzisiaj do odnowy komórki macierzystej jednej osoby. I wszyscy już tam są gotowi, czekają na dane. I będziemy zapraszać do odnowy komórki macierzystej. To jest Marek, hasło Adrian.
Okay, bei mir öffnet sich gerade das Portal zur Orangen.
Już przechodzą tam do specjalnego pulpitu, gdzie będą dane przekazane.
Okay, ich bin jetzt in der gelbe Base.
Ok.
Ich gebe schon den N, M, M, A, R, E, K.
M A M M R E K.
Okay, gut, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Już przechodzą do pomarańczowej półkuli, gdzie ta istota powinna być już w tej wodzie turkisowej, powinna woda być w obrotach. Był oczyszczony, także chyba że coś w tym czasie załapał, jakiegoś chipa, to wtedy skan nie przepuści.
Okay, die Base hat sich geöffnet.
Cofają, lewitują do środka.
Wir schweben rein. Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest. Jest, woda jest w ruchu, już jest wypłukiwane z informacji komórki, organy.
Das erste, was rauskam, war rote Farbe.
Czerwony układ krwionośny jako pierwszy jest wypłukiwany z informacji.
Jetzt kommt gerade noch braun dazu.
Brązowa farba jest wyrzucana, to są układ pokarmowy. Już jest wypłukiwany.
Jetzt kommt gerade grün dazu.
Zielona to jest komórki skórne, genetyczne,
Jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
zmienione genetycznie. Taka siwy kolor, was ist das?
Die Umrisse sind um dunkles Grau.
A, myślałam, że taka siwy kolor wylatuje. Nie, ta istota już taka siwa się robi, rozjaśnia się, przepraszam. Mamy tak gorąco, że chyba już muszę się bardzo koncentrować.
Gut, jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Wentylatory latają, ale... I już te kolory się wymieszały po bokach, bo to wyrzucane jest na zewnątrz te informacje z tych organów i dlatego nie widać już, co następne jest wypłukiwane, ale to idzie w kolejności, idzie swoim no, systemem, jak to się mówi. Zawsze są jako pierwsze organy najbardziej obciążone, są wypłukiwane.
Die Umrisse sind jetzt ein helles Grau.
I już się rozjaśnia. Cały czas ta postać się, im więcej wypłukiwanej informacji, tym bardziej się rozjaśnia.
Jetzt sind die Energie wird positiv auf der Base.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę, dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania informacji z komórek, z organów. I teraz doszło do przyspieszenia. Zawsze idzie powolny, ten program jest jak najwięcej obciążone organy, to jest w innym tempie idzie i potem już też w szybszym.
Gut, jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
No i taka kremowa ta postać teraz się robi.
Jetzt sind sie so ein richtig kräftiges Weiß, die Umrisse.
Biała, taka ostro biała już postać jest. Jeszcze woda cały czas w ruchu jest ta energetyczna. Wygląda jak woda, ale to jest taka energia to są. Ale wygląda jak woda, dlatego mówię, że woda. Bo nie mam innego słowa na to. Się wszystko rusza jak woda.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I ten portal dla Rafaela z całą grupą już jest otwarty. To jest to przejście do tej szklanej półkuli do góry, gdzie jest stół kryształowy i najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej tam do góry się odbywa. Wtedy jak dojdzie do teleportacji, ta istota z tej wody zniknie, ukaże się na stole kryształowym tam w szklanej półkuli.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już ta postać zanika, znaczy się, że już w większej części jest wypłukane, teraz jest końcówka i za chwilę dojdzie do teleportacji. Jeszcze Rafael obserwuje do końca.
Jetzt steigen wir langsam Richtung Öffnung.
I cała grupa z Rafaelem już lewitują tam do szklanej półkuli, czekają przy stole kryształowym, aż ukaże się ta istota tam. Teleportuje. To już jest proces zakończony.
Jetzt sind die Umrisse verschwunden, das Wasser läuft ab.
Doszło do teleportacji, ukazał się na stole kryształowym, bo ta woda jest puszczana, czy energia, woda, zostanę przy tym słowie.
Die Base hat sich geschlossen, das Scan fährt über den Körper.
Baza się zamknęła, leży na stole, skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, a zostanie odkryta komórka macierzysta przez tą technologię rozświetla się na czerwono i ma błękitny punkt, a błękitny punkt to jest cały archiwum informacyjne ciała fizycznego i duchowego, bo tylko jest jedna informacja, posiada istota przez
Okay.
Jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Całe swoje istnienie. Skan się zatrzymał z warstwami, podjechał do góry, komórka macierzysta jest odkryta.
Und zwar ist die rote Zelle mit dem blauen Punkt auf der rechten Seite an Ringfinger.
No, komórka macierzysta jest na poduszeczce na prawym palcu serdecznym, na prawej ręce, na palcu serdecznym, tu na poduszeczce.
Der Grey fährt runter zu der Zelle.
I już w tym czasie robot jest przy stole i za jego ramię wyciągnęło się, wziął namiary, ta igła i zjeżdża już docelowo do błękitnego punktu, do archiwum. Za chwilę będą zniwelowane wszelkie informacje wewnątrz i dostarczone pierwotne informacje tej istoty.
Jetzt ist er eingestochen.
Już jest w środku, zadziało się.
Es sind eine Spirale angeordnet.
I jest dostarczana pierwotna informacja, ma kształt spiralny.
Es ist so ein Neongrün, eine Energie
W taki zieleń bardzo ostra, neonowa, jak to się mówi.
und gelb. Also
I z żółtym takim kolorem, takie zaciągi ma takie żółtym kolorem. Fajnie to wygląda. Takie neonowe kolory ma. I już jest wypełniany archiwum informacjami pierwotnymi, czyste, zdrowe, niezmienione. I poprzez to właśnie ciało fizyczne ma wpływ na ciało fizyczne. Jak kopia się połączy z ciałem i zaczynają się zmiany w ciele fizycznym.
das fließt halt da rein.
Sama przeszłam ten proces parę lat temu i to jest coś fantastycznego.
Das fließt immer noch.
Cały czas jest wypełniane archiwum
Jetzt bewegt sie sich langsam, die Spritze.
i ta igła, to ramię z tą igłą już poruszyło się do góry. Proces odnowy komórki macierzystej jest zakończony.
Gut, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den Grey weg.
Rafael odstawia robota do kąta, skan z warstwami zjechał i zaczyna kompletować ciało.
Das Scan fährt wieder vom Körper.
Z powrotem to, co zostało zebrane, te warstwy są nakładane z powrotem. Ostatnia zabrana warstwa jako pierwsza chodzi i skan chodzi w odwrotnym kierunku. I teraz idą szybkością bez ostrożności.
Jetzt mal an der Nasenspitze.
Już nos jest składany, czy rekonstruowany.
Jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Zatrzymał się skan pusty, podjechał do góry.
Er hat wieder seine Aura und den Planetenschutz.
I automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Er ist jetzt gerade aufgesprungen, geht jetzt in die Knie und springt praktisch in die Höhe mit der Arme hoch.
Zeskoczył ze stołu. I teraz robi przysiady i podskakuje sobie z rękoma do góry i znowuż takie robi przysiady i podskakuje. Sprawdza swoją kondycję ciała fizycznego.
Jetzt bedankt er sich bei allen.
Składa podziękowania.
Das Portal öffnet sich.
Portal już się otworzył ze ślizgawką, połączenie się z ciałem fizycznym.
Und jetzt verabschiedet er sich und er rutscht wieder zurück.
Żegna się. I zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy, gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Od tego momentu zacznie się dużo dziać w ciele fizycznym pozytywnym. Zapraszamy Was też. Zostańcie zdrowi. Namaste.